Konferencja prasowa w hotelu Portofino, w restauracji Portofino. Chwila wyjątkowa, bo Andrzej Pluta po wieloletni, po wieloletniej grze w koszykówkę kończy karierę. Powiedział koniec. Wydaje się to nieprawdopodobne, ale jednak. Już pan był o to dzisiaj, panie Andrzeju, pytany. No i co? I to jest naprawdę koniec.
No to koniec, tak jak powiedziałem. Z jednej strony mieliśmy naprawdę z małżonką i, i dużo do myślenia i faktycznie pamiętam, jak dzisiaj wychodziłem na czwarte spotkanie z Treflem Sopot, powiedziałem też do mojej małżonki, że może to być ostatni mecz. I faktycznie tak było. No, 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 no cóż, no jakoś też przeżyliśmy to z drugiej strony, a, a tak jak powiedziałem, jestem spełniony sportowo i dzisiaj odchodzę i mam uśmiechniętą twarz i myślę, że e, był czas, w którym można się było realizować, w którym e, myślę, że oddałem całe serce na parkiecie, naprawdę byłem profesjonalistą od, od początku do końca, dlatego z tego się cieszę i mogę być z tego dumny.
Dziś padło mnóstwo pytań na konferencji. Ja zapytam o coś, o co chyba jeszcze nikt nie pytał. Czy dzisiaj rano na przykład przy śniadaniu taka łezka wokół się nie zakręciła, że trzeba będzie tu przyjechać i przy wszystkich powiedzieć, to już koniec gry w basket zawodową?
Nie, tak jak powiedziałem, no na pewno gdzieś tam te emocje są i, i tutaj yy, tak się myśli, wiadomo, ale, ale tak jak powiedziałem, no to była decyzja taka już świadoma i tutaj powiedziałem, ogłosiłem to, no, no, no na pewno emocje, ale aż tak źle nie było, no.
To już na koniec.
Drodzy Państwo, Andrzej Pluta udziela jeszcze wywiadu, jak tylko skończy.
Zastanowi się pan nad propozycją prezesa Polatowskiego. Trener, opiekun młodzieży, być może zostanie pan we Włocławku.
Zaprosimy i jego, i Państwa na krótką projekcję filmu podsumowującego jego karierę, filmu, którego nie udało nam się z przyczyn technicznych wcześniej wyemitować.
Tak jak powiedziałem wcześniej, na pewno interesowała mnie praca z młodzieżą. Na razie tak koszykówka seniorska nie za bardzo. Chcę odpocząć od tego wszystkiego i zająć się młodymi adeptami koszykówki, przekazywać im tą wiedzę i ten cały bagaż, który, który zebrałem przez te dwadzieścia lat.
A teraz mamy nadzieję, że wszystko będzie ok.
Rozumiem, ja w imieniu swoim i kibiców przede wszystkim dziękuję pięknie za te wszystkie wywiady, za, za pracę i życzę przede wszystkim teraz odpoczynku dużo. Dziękuję bardzo.
No ja również po wszystkich chcę tutaj pozdrowić kibiców oczywiście i podziękować im za te wspólne lata, za sukcesy, za cały ten czas spędzony. Naprawdę Włocławek jest niesamowitym miejscem do koszykówki i jestem też wdzięczny, że mogłem tutaj grać sześć sezonów i robić sukcesy wspólnie z Anwilem. Dziękuję.
Dzięki. Dobra, okej, dzięki wielkie.